Atrapę kominkową możemy postawić w dowolnym miejscu, ponieważ stanowi ona formę mebla przenośnego, więc nie przytwierdzonego do ściany, więc może stać w salonie, w sypialni, w korytarzu, czy nawet w pokoju dziecięcym, w kuchni. To wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. W zależności od tego, jaki styl chcemy mieć we wnętrzu, możemy dopasować różne formy kominkowe. Od bardzo prostych, wręcz minimalistycznych, do barokowych, rozbudowanych. Ten przykład jest najbardziej uniwersalny i najbardziej go polecam, dlatego że jest to prosta forma, lekko stylizowana, dlatego odnajdzie się w każdym wnętrzu. Atrapy kominkowe możemy rozbudować, to znaczy możemy stworzyć iluzję, że ogień pojawi się w naszym okienku. Wystarczy postawić świece, duże, mniejsze lub bardzo dużo tych świec. Wtedy dobrym rozwiązaniem jest położenie tutaj wewnątrz okładziny. Duża płytka ceramiczna dopasowana kolorystycznie do ściany bądź wnętrza zabezpieczy i ochroni ten fragment ściany od ognia.